Yo, siemano, z tej strony ja Lucek, witam was na moim kanale. Jak znacie, dobra, sprawdzam, czy działa, ja działa. Oj, Patryk napisał, subskrybujcie kanał, czyli mój moderator, czyli no, i mój brat. Zrobi... Co? Tak. Dzisiaj ogólnie pokażę wam taki początek serwera, a i ściszę gra tak trochę. Zaraz stwórz nowy serwer, no stwórz nowy świat, jest to seria Survival, w który... Nie no... Nie, muszę wrócić. Bo ogólnie muszę ludzie... Czekajcie. Stwórz nowy serwer, bo muszę mieć wszystko na swoim tem. Normalne mapa, takie macie. I tak stworzyłem serwer i wychodzę. Nawaliłem, wyszłem z Minecrafta. Przepraszam, wiem, że na Minecrafta z powrotem. Sorry, jak przyznaję się, nagrywam to godzina 23:40. Czekajcie, może być przegłos, bo dmucham w mikrofon. No tak, nagrywam to 23:40, na 8:50 mam do szkoły, czyli gdzieś na szybko zrobimy to i tyle. Graj, to jest mój skin i wczytujemy. Dzisiaj to jest pierwszy odcinek, a live będzie, uwaga, o godzinie 15. Jestem na glinianej mapie. I słyszę mopki, ale muszę wyciszyć grę, żebyście mnie bardziej słyszeli. Wideo, dźwięk. Wchodzimy na dźwięk. Mam wszystko na fulla, nie, nie, nie. 30, 30, 30. No dobra, 30. Czemu to na 3? Daj mi to wszystko tak porówno. Okej. Patrzcie, fajnego mam skina. Nie wiem, jak się zmienia obecnie, więc po prostu nie pamiętam wszystkiego. A jestem na gównianej mapie, a tam jest dżungla. Jak się szybciej? O Jezu. O. Lecimy, lecimy. Pamiętajcie o zostawieniu subskrypcji. I tyle. Oj nie, najgorzej zombiaszki. Tak, no nie wiem live, o której tak szczerze wam zrobię.
Ty będziesz szkołę, to nagrywasz teraz.
Nie wiem o co.
No dobra, dobra, dobra.
Ale na razie bez kamerki. Nie, bo ja bym chciał z kamerką, to bym musiał mikrofon, żeby mikrofonu aż tak nie było widać. Bo ja mam mikrofon, tak wiecie, ustawiony pod siebie i go mogę zmieniać. Zresztą wam pokazywałem to na vlogu, ale vlog nie jest wrzucony, bo obecnie miałem problem z YouTube'em. Że myślałem, że znowu dostałem coś takiego, miałem 503, ale spokojnie wróciłem do normy. I chyba mój kanał będzie powstawać na codziennych streamach niż na codziennych odcinkach. Bo odcinek, wrzucenie 10-minutowego odcinka to jest jakieś pół godziny. 20-minutowego 2 godziny. Oczywiście doliczam plus montaż i plus tego. Czyli jest to po prostu cięższe, a live'a mam przygotowanego i odpalam tak. Mówicie, że live'y są reżyserowane, no wiadomo, co ja tu mam w gameplayu reżyserować. No to oddaliłem sobie laptopa, mikrofon sobie przybliżę, żeby wiecie, wyście mnie lepiej słyszeli. I po prostu tyle. Głupi serwer, szczerze wam powiem. Pewnie znowu będę robić strategię swoją. Ale w tym odcinku nic nie wynoszę. Jezu. Ale jest fajnie. Jest fajnie, mam nadzieję, fajnie się... Mam nadzieję, że fajny mój jest content, bo pisało mi moderator, fajnie, że znowu nagrywasz. No, przyznałem, że chciałem robić te streamy, musiałem zainwestować w mikrofon, a obecnie dzięki mojemu tacie nagrywam tutaj dla was, bo on dał mi wcześniej prezent na gwiazdkę, niż miał być, bo 26 miałem dostać prezent, czyli mikrofon, a obecnie nie obecnie dał mi teraz tata. Także łapki w górę i serduszka na czacie, bo no nie byłoby live. Prawdopodobnie grałbym w Fortnite'a, YouTube by odszedł w taką rzecz, żebym po prostu nie grał, nie nagrywał, nie? Teraz zrobiłem takie coś. O Jezu, ja się nie umiem nigdy przyzwyczaić. Jak ja to robiłem na EQ odpalić? EQ to było na R. Na E. Robiłem deski. Stare, dobre słowo. Jednego. Gdzie mi się to nagrywa? A ktoś powiedział mi, że ja nie wiem co robić.
A nie słyszycie dźwięku z gry, to będę dopasowywać. O, właśnie teraz wchodzę i dopasuję, bo główne to tak... O. Najgorsze to są wyspy. I to jest problematyczne, ale jest jaskinia. Czy schodzić do jaskini, czy co? Nie no, najpierw pozbieramy sobie jedzenie, które tutaj jest. Myślę, że schodzimy, jeżeli teraz spadnę, faktycznie oczywiście odrodzę się i... Ale nie wiem, czy nie tworzyć nowego serwera, ale... Ale jestem bambik. A chodź, chodź, no chodź. Ej, zombie, widziałem żelazo. Tam jest żelazo, ludzie, zobaczcie co. No ludzie, szybko patrzcie, cobblestone'ik. Patrzcie, ja robię zawsze takie coś. Tak. 3. Crafting table. I kilofik. A te kilofy są do... Ten kilof jest, wiecie. Spokojnie, zaraz stworzę sobie lepszy miecz. O nie. Bardziej, no nie słyszycie tego. Dobra, ludzie, będę to dopasować, ok? To już koniec tego odcinka. Przepraszam, dzisiaj jest w poniedziałek jeszcze. Chwilę będzie wtorek i ja chcę wcześniej wstać, więc ja kończę. Czekajcie, jak się odwraca kamerkę? F, D, R, C. Na którymś na pewno. Q, Shift, Shift. Czekajcie, ustawienia. A myśli, sorry, nie wiem.
F5, okej.
Już robię.
F5. I dziękuję wam za oglądanie. To wam pokazuję mojego skina. Zobaczcie sobie. Tworzy go oczywiście Patryk. Ja nie tworzę skinów. A to jest od dzisiaj mój skin. I widzicie chyba coś? Ej, ludzie, nie kończę tego odcinka. Zmieniam kamerkę. Idziemy tam najpierw zobaczyć. Obecnie widzieliście, że ja tworzyłem serwer, więc nie grałem na nim. Więc nie jest to zrobione przeze mnie, a mam... Sam nie wiem, co to jest. Oj, nie, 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 nie. A tam jest krowa. Portal do endu. Proszę. Pierwszy raz takie coś widzę. Kilo złoty, kilo obrażeń przy ataku. Nie wierzę. No ba, fajnie, fajnie. Ale no, tu jeszcze muszę dołożyć trochę obsydianu. Ale jest tu magma blok. Muszę zrobić wiadro, a wiadro się robiło, no... Dokończymy z żelaza, ale ja nie mam przed...
Żelaza.
Ej, nie, mogę mieć przetopione, czekajcie. Słyszycie? Ekwipunek, tak? To robimy tak. Dobra, ludzie, postawię crafting table. Każdy będzie wiedzieć, na czym stoi. Ała. Teraz jest noc, więc jedną sztabkę. Aj. To jedną brakuje. No bo jedna sztabka to 9. Okej. No na tym kończę odcinek. Tutaj co myślałam, ale muszę wziąć wiadro wody i tutaj wrócić. To myślę, a ja kończę i wychodzę z Minecrafta, bo nie chcę mnie mopki zabić. Dziękuję i w ogóle nie wiem, że to Patryk dodał, bo tak szczerze teraz widzę. Subskrybuję stronę niebiesko, czyli się wyróżnia. Poza A. Jakby ktoś chciał zrobić mi mój herb, czyli moje logo, po prostu Lucek, to może ktoś zrobić. Adriano, ty jesteś w tym dobry, także jak to zrobisz, będę ci bardzo wdzięczny. Elo, a to zrobię, po prostu wstawię to, czyli będzie to taka pamiątka. Elo.